Ja sobie liczyłem ostatnio, że ja nie spałem z dziewczyną, która byłaby starsza niż chyba trzydzieści dwa lata. To jest niesamowite. To będzie dla mnie jak wycieczka do Muzeum Ziemi.
Ale pie...
<laughs> Żartowałem, słabe, słabe. Słabe. Nie, ale naprawdę, pomyśl, bo ty, ja jestem chwilowo singlem.
Słabo.
Znaczy teraz już od dwudziestu minut jestem singlem. Podjąłem taką decyzję. A ty masz kogoś?
Mhm. Do czego?
Poproszę Lindę, szybko. <laughs> Dobrze, no. Pamię... <laughs> Pamiętasz pytanie? O co chodzi, że my jesteśmy melepetami, nieudacznikami, śmierdzimy, jesteśmy źle wychowani i jesteśmy interesowni? To nie ja, ale taki jest portret statystycznego Polaka?
Bardzo źle wypadają mężczyźni w badaniach, bo no, ja jako soc- socjolożka, dziękuję uprzejmie, jako socjolożka,
Okej. Chętnie posłucham. Nie wiem, za co dziękujesz sobie, chciałem nalać.
yy, yy, dziękuję bardzo, znaczy ja nie wiem, co ty tam dosypujesz. Yy,
Po mnie widać, że raczej kręci.
a jak ja się rozkręcę, Kuba,
Jezus, już nie mogę się doczekać, Boże. Tomek, zadzwoń do gosposi, żeby pościel zmieniła, dobra? Nie będę sam.